Witam serdecznie. W tym filmie przeprowadzę test ekogroszku Eko Premium z firmy Najlepszy Ekogroszek. Maksymalna wartość opałowa tego ekogroszku producent deklaruje na dwadzieścia siedem megajouli na kilogram. Granulacja pięć do dwudziestu pięciu milimetrów, wartość opałowa w przedziale dwadzieścia trzy do dwudziestu siedmiu megajouli na kilogram, zawartość siarki maksymalnie pół procent i popiół około pięć procent. Worki dwudziestopięciokilogramowe. Producent deklaruje, że jest to opał niespiekający, odkamieniony i certyfikowany. Zobaczmy, jak wygląda frakcja tego węgla. Widać, że są grubsze kawałki, ale są też bardzo drobne, co widać. Tutaj ta frakcja to jest tak jak przy tym ekomiale Greenpal, bardzo drobna. Zobaczymy, jak to się będzie palić, ale no tutaj są bardzo drobniutkie kawałeczki. Zobaczymy też, jak będzie w następnych workach, ale tutaj widać, że, że jest bardzo dużo takiej drobnego, drob, drobnej frakcji. Tak, widać, zaraz osiada na szufelce, no to jest drobnica. O, proszę, kamień. Ten opał na bardzo suchy <clears throat> to też nie wygląda, ale może to tylko jest moje złudzenie. Zobaczymy, jak będzie w zbiorniku się spisywać, czy wytrąci się jakaś rosa, czy nie. Teraz komisyjnie otworzę worek, żeby było widać, jaki ten węgiel jest zaraz bezpośrednio po otwarciu. Przełam tego węgla jest, jak widzicie, krystaliczny.
W tym worku wygląda to trochę lepiej, nie ma tego miału tyle. No, zobaczymy głębiej. Tak. I tutaj w tym worku akurat jest jakby, nie jest aż tak wilgotny jak w tym poprzednim, ale zobaczymy. Ale drobna frakcja też jest, jak widzicie. Ale mniej niż poprzednio. Płomień trzy i pół kilowata. W tej chwili możemy obserwować moc czterech kilowatów i ten płomień z tego węgla na małej mocy ma taki odcień jakby niebieskawy, można by powiedzieć, że jest w kolorze denaturatu. Płomień na mocy sześciu kilowatów. Na proces spalania przy tym węglu nie mogę narzekać. <clears throat> Pali się ładnie, równo, spokojnie. Tutaj to wzrost modulacji to jest załączenie się bojlera i, i załączenie ogrzewania podłogowego, wyjście również, <clears throat> wejście w stan obniżenia temperatury kotła, więc to są takie małe wahania, ale no wszystko w odpowiedzi na to, jak jest ustawiony sterownik i jakie programy ma włączone. Tutaj możecie zaobserwować, że zmiany poziomu modulacji są <clears throat> płynne i na niewielkim poziomie. Teraz kocioł jest w fazie delikatnej mocy wzrastającej. Temperatura na zewnątrz około cztery stopnie. Spalanie dobowe na poziomie około szesnastu i pół kilograma. Ustawienie powietrza mam następujące. Wykorzystuję praktycznie cały zakres pracy dmuchawy w ustawionej skali. trzy procent zostają tylko na regulację ze strony i korekty ze strony analizatora spalin. Potencjał podajnika dla tego węgla wyszedł mi trzydzieści dwa kilogramy na godzinę. Czasy podawania mam krótkie ze względu na wysoki potencjał podajnika. Kaloryczność ustawiłem na poziomie średnim z worka, czyli między dwadzieścia trzy a dwadzieścia siedem, to ustawiłem dwadzieścia cztery osiem, czyli zero na korekcie.
Niestety na klapie zbiornika woda, w zbiorniku również woda. Nie miałem w swojej historii palenia w kotle na ekogroszek węgla, który by miał w sobie aż tyle wilgoci. Widać, jak ta woda płynie po ściankach zbiornika. Tylko tutaj na tych dwóch bocznych ścianach od, od kotła jest sucho. Natomiast te dwie ściany to jest woda płynąca po boku zbiornika. Pomimo tego, że dodaję szklankę peletu na zasyp, tu pięćdziesiąt kilogramów, to tej wilgoci jest tyle, że ten pelet nie daje rady jej wchłonąć. Więc y, sami zobaczcie, jak dużo wilgoci jest w tym węglu. Tak wygląda kocioł w środku po wypaleniu stu kilogramów tego opału. Troszeczkę pyłu zebrało się na półkach wymiennika. To możecie teraz zobaczyć. Wymiennik nie jest jakiś specjalnie mocno jasny, ale nie jest też mocno ciemny. Tak jak widać, taki jest osad delikatny na ściankach. Taka szuflada popiołu z pięćdziesięciu kilogramów wypalonego węgla. Są takie drobniutkie spieki, ale to wszystko jest bardzo kruche. Nie utrudnia spalania na palenisku. Samo się oczyszcza, samo spada, więc nic nie trzeba robić. Zobaczymy. Jest dużo też o takiego bardzo miałkiego popiołu. To jest wszystko, tak jak widzicie, kruchutkie. Nie ma jakichś większych problemów z tym, z tym węglem. Popiół widać, jaki jest. Waga pokazała dwa tysiące dziewięćset trzy gramy. Jest to na pewno więcej niż pięć procent, jakie deklarował producent o zawartości popiołu w tym węglu. Po zważeniu popiołu z pięćdziesięciu kilogramów wypalonego węgla zawartość popiołu wyszła pięć przecinek dziewięć procent. Jeśli chodzi o proces spalania tego węgla na palniku, nie można się do niczego przyczepić. Pali się równo, ładnie, spokojnie. Popiół też jest dobry. Te popcorny, które tam widzieliście, takie to trafiają się, ale są bardzo kruche. Same spadają z palnika. Palnik się sam oczyszcza, nie trzeba nic zgarniać, nic robić, więc pod tym względem nie ma się do czego przyczepić do tego węgla. Natomiast w moich oczach dyskwalifikuje go po prostu ogromna zawartość wilgoci, jaką ma w sobie. Ta woda płynąca po ściankach zbiornika to dla mnie jest po prostu coś no, niedopuszczalnego. Wycieram to dwa razy dziennie, rano i wieczorem, a tej wody zbiera się bardzo dużo i na klapie, i na ściankach zbiornika, więc No to jest coś, czego nie powinno być. Również zawartość popiołu przekracza tą deklarowaną przez producenta. Producent dopuszcza do pięciu procent. U mnie w teście wyszło pięć przecinek osiem procent. Spalanie na poziomie około siedemnastu kilogramów w dzień jest teraz do trzech czterech stopni, w nocy było u mnie minus trzy stopnie. Tak to wygląda na tę chwilę. Spalanie siedemnaście przecinek trzy, więc w czasie tego testu wzrosło.